Czołem, czołem. Kromka z Resołem. Witajcie moi mili w kolejnym materiale na moim kanale i dzisiaj moi drodzy zajmiemy się tematem, który wydaje mi się, że przez wielu z was biorąc pod uwagę wiadomości, które do mnie wysyłaliście, jest dosyć mocno wyczekiwany. I jest to temat bardzo ciekawy, szczególnie z perspektywy gracza konsolowego, ale również pecetowiec będzie mógł tutaj parę ciekawostek odnośnie grania na konsoli wyhaczyć. Oczywiście to jest tylko i wyłącznie moja skromna opinia. Ja nie jestem pro w piechocie. Gram tylko i wyłącznie dla przyjemności. Także wiem również, że temat ten może w jakiś sposób być kontrowersyjny dla niektórych użytkowników. Tak jak chociażby korzystanie z myszki na konsoli. No ale poruszymy go, poruszę go i słuchajcie, zaczniemy sobie po prostu od tego czym tak naprawdę ta autoasysta jest pokrótce, żeby gracze pc również wiedzieli, z czym mają do czynienia. Okej, okay, pc na czym polega autoasysta? Słuchajcie, jako że gramy na padach, mamy ograniczoną zdolność e, celowania, tak? Nie celujemy tak dokładnie jak wy na myszkach. Stąd w grach multiplayer typu Cod, Battlefield zaimplementowana jest asysta celowania, która delikatnie momentami, tak jak możecie zauważyć na załączonym obrazku, pomaga nam w przycelowaniu. Ma to oczywiście swoje plusy i minusy, ale o tym powiem w dalszej części materiału. Tutaj chciałem Wam tylko pokazać, jak to wygląda. Jak widzicie, w momencie, kiedy jesteśmy delikatnie obok gracza, ta autoasysta delikatnie nakierowuje nam celownik na korpus. Nie jest to w żadnym wypadku aimbot. Tutaj natomiast widzicie w tym momencie bez autoasysty. To jest przykład w ruchu bez autoasysty, i teraz. W tym momencie macie przykład taki już całkowicie statyczny, bez autoasysty, kiedy ktoś stoi. Wiadomo, po prostu celownik rusza się dokładnie tam, gdzie my tymi gałkami go poprowadzimy. A teraz przejdziemy do tego, dlaczego jest to takie istotne i czy jest to dobre, złe i jak ludzie tak naprawdę na konsolach grają. Dobrze, moi drodzy. Więc zaczynamy. Słuchajcie, materiał będzie podzielony na dwie części. Pierwsza część będzie kromka grająca bez asysty i druga część kromka grająca z asystą. Słuchajcie, gra się zupełnie w pewnych aspektach inaczej i ma to, tak jak już wspominałem, pozytywne, jak i negatywne cechy. Zaczniemy, tak w sumie ogólnie będę sobie o tym rozmawiał. Słuchajcie, tutaj grałem pierwszy mecz w zasadzie od bardzo dawna bez asysty. Musiałem się, tak jak zapewne będziecie widzieli w paru przypadkach mocno przestawiać z tej prostej przyczyny, że po prostu nikt mi nie pomagał delikatnie w najeżdżaniu. Tak jak w tym momencie widzieliście, mój kciuk był dosyć sztywny. Niestety granie z asystą, a zazwyczaj gram z asystą prowadzi do tego, że po prostu. Hmm, nie myślisz tak o tym, żeby na człowieka przycelować. Oczywiście człowiek jest takim zwierzęciem, że przyzwyczaja się do wszystkiego. Także myślę, że z powodzeniem również można byłoby bez asysty nauczyć się grać. Wiadomo, że z asystą w pewnych aspektach jest troszkę łatwiej. I teraz zajmiemy się właśnie tym, dlaczego z asystą jest grać łatwiej. Wiadomo. Asysta pomaga nam w celowaniu. Nie mamy takiej e, percepcji dokładnej gałkami jak chociażby pecetowce, dlatego w sytuacjach, gdy strzelamy z daleka, zresztą widzieliście to dokładnie na przykładzie, e, silnik gry troszkę nam delikatnie pomaga. Warto zaznaczyć, że Asysta moim zdaniem w Battlefield 4 jest zdecydowanie za wysoka i to jest powszechnie uznana opinia, jeśli chodzi o granie na konsoli. Uważam, że asysta powinna być, mieć wartości takie jak w Battlefield 3. Wydaje mi się, że tam to było idealnie rozwiązane pomiędzy graniem z asystą i bez. Była naprawdę delikatna. Tutaj, momentami, jest to naprawdę mocne. Tak jak widzicie, pijany zając, momentami jestem, ale to wszystko przez to, że nie jestem po prostu przyzwyczajony. Asysta bardzo przydaje się w strzelaniu na odległość. Na pewno, ponieważ jak będziecie mieli parę sytuacji, no, miałem, przyznaję się, delikatne problemy ze strzelaniem w ludzi, w ruchu szczególnie, którzy byli dosyć mocno ode mnie oddaleni. Także to jest na pewno duży plus. Największy minus, jeśli chodzi o granie z asystą, moi drodzy, moim zdaniem, jest to sytuacja, w której naprawdę mamy dużo ludzi przed sobą, chociażby trzech, czterech przeciwników w dosyć bliskiej odległości od siebie. Tak jak widzieliście, chociażby na tym materiale poglądowym wstępnym, po prostu pozwalałem temu mechanizmowi Autoasyście, żeby automatycznie przeszła na danego przeciwnika, i bardzo często zdarza się tak, słuchajcie, na konsoli, że w momencie, kiedy gramy na jakiejś mapce, w której jesteśmy z dużą ilością przeciwników, to mamy bardzo ograniczony, bardzo ograniczoną, nasza decyzyjność jest bardzo ograniczona, ponieważ bardzo często chcemy wycelować w innego człowieka, a celujemy w zupełnie drugiego. Bardzo istotne tutaj jest też fakt, jeśli w takiej samej sytuacji gramy bez asysty, to w tym momencie, jak sami zresztą widzieliście, możemy swobodnie celować nasze. Bronią za pomocą gałek. Nic nam nie przeskakuje, także możemy, jeśli się oczywiście przyzwyczajimy i nauczymy grać bez asysty, siepać naprawdę, naprawdę zajebiście, tak? Naprawdę przyzwoicie. Warto też wspomnieć, że. Jest to na tyle temat kontrowersyjny, że wielokrotnie są słyszalne opinie: Jeśli grasz z asystą, to jesteś nubem. Ja się z tą opinią nie zgadzam. Nie zgadzam się, ponieważ wielokrotnie grałem z graczami, którzy grali bez asysty, byli naprawdę kozakami i bez problemu robili ze mną co chcieli, nawet jeśli miałem asystę. Warto też wspomnieć o tym, że asysta w celowaniu nie wiąże się słuchajcie z tym, że przez cały czas mam człowieka automatycznie na celowniku na celownik naprowadzanego. Broń Boże, to jest dosłownie ułamek sekundy, którym celownik zostaje delikatnie, tak jak widzieliście, na korpus, zaznaczam, na korpus przeniesiony. I to jest kolejny minus grania z asystą. Słuchajcie, momentami dosyć ciężko jest ustrzelać headshoty. Bo, tak jak widzieliście, nawet w tamtym poprzednim materiale, poprzednich scenach, starałem się, żeby auto asysta na głowie zakończyła swoją, swoje naprowadzanie, jednak było to niemożliwe, ponieważ w zasadzie na korpus tylko to tylko i wyłącznie ona działała. I, i to, jest na pewno, to jest na pewno minus. Zresztą tak jak widzieliście w przykładach z bez asysty, chociażby na tej poprzedniej mapce, nawet na bliski kontakt, jeśli już ogarnie się mechanizm e, grania bez asysty, bardzo łatwo można te headshoty z bardzo bliska ubijać. Bardzo rzadko ja mam taką sytuację, że ubijam headshota z powiedzmy 5 metrów. Dlaczego? Dlatego, bo w momencie kiedy naciskamy lewy mm, trigger e, i mamy włączoną asystę, to, jest, to jeśli jesteśmy blisko człowieka, Wiadomo, asysta zaczyna działać, przez co automatycznie zaczynamy strzelać w korpus. Dlatego na konsoli dosyć powszechną taktyką, odmienną od pc odnośnie celowania jest zachowanie, w którym jeśli na pc wychodzicie z za rogu i bardzo często już przycelowujecie, tak u nas na konsoli bardzo często jest tak, że jeśli ktoś gra z asystą, on biegnie za róg. I czeka na przycelowanie dopiero w momencie, gdy pojawi się przeciwnik. Wiadomo oczywiście, że nie jest to tak, że jeśli my nacelujemy, powiedzmy, 5 metrów obok naszego oponenta, to automatycznie nam celownik przeskoczy. Nie, broń Boże, dokładnie widzieliście, jaka jest to odległość w pierwszych tutaj scenach. Ale tak to jest. Dlatego bardzo często quickscopy na konsoli wchodzą tak, a nie inaczej, ponieważ jest delikatne pomaganie w celowaniu. Zresztą wiecie, jak się snajperką czasem gra na konsoli, jest to dosyć uciążliwe. Kolejną, moi drodzy, już tutaj taką moim ostatnim przemyśleniem, wydaje mi się, odnośnie autoasysty, jest fakt strzelania w biegu do, do, do celu, który biegnie. No jest to momentami ciężkie, słuchajcie. Jest to momentami ciężkie, tym bardziej, że jak wiemy, mieliśmy spore problemy z Battlefieldem, jeśli chodzi o netcode. W momencie, kiedy człowiek biegł, to bardzo często asysta nie pozwalała nam, nie pozwala celować przed danego e, żołnierza wrogiego, aby go zabić. E, wiadomo, najbardziej to e, się przejawia ten problem w strzelaniu na większe odległości. Jest to problematyczne, ponieważ trzeba jeszcze dodatkowo się wytężyć, aby tą autoasystę zniwelować i w pewnych momentach oderwać nią od naszego oponenta, no bo jakby nie było, nie chcemy celować w niego. Tylko troszeczkę przed niego. Słuchajcie, żeby zakończyć temat, wiem, że to jest dosyć ciężki materiał, bo PC-towi graczom tutaj o was szczególnie mówię nie wiecie co to jest. Bardzo często, jak rozmawiałem, rozmawiałem z PC-towcami i z, słuchajcie, czy to na forach czytałem, no na PCcie jest właśnie takie przekonanie, że bardzo często gra się z aimbotami, z jakimiś hakami. Ale słuchajcie, naprawdę na konsoli jest możliwość wyboru między graniem z asystą i graniem bez asysty. Jeśli ktoś czuje się na tyle mocny, że gra sobie bez asysty, to tak jak zresztą Wam powiedziałem, są zarówno plusy i minusy jednego i drugiego. Jeśli człowiek jest naprawdę dobry, jeśli człowiek nawet nie jest dobry, ale się przyzwyczai do grania bez asysty, to są sytuacje, w których bez problemu może pokonać człowieka, który gra. Właśnie z tą asystą Nie zapominajmy oczywiście, że jeśli ktoś gra dla zabawy To chce jak najwięcej przyjemności z tej gry wydobywać Dlatego niestety wydaje mi się, że asysta w Battlefield 4 Przynajmniej na konsoli jest większa niż w trójce Aby gracze, którzy nie mieli styczności może aż tak bardzo z trójką I z innymi FPS-ami na konsolę Troszkę mieli łatwiejszy start Ale tak jak mówię, no, jest jak jest Ja osobiście uważam, że ta asysta jest za duża Zarówno jedna kwestia, jedna strona jak i druga ma swoje plusy, dodatnie plusy ujemne i minusy. Także ja jestem bardzo, naprawdę jak nigdy bardzo ciekaw Waszej opinii na ten temat. Ja osobiście zazwyczaj gram z asystą i jeśli... Generalnie większość ludzi gra z asystą, tak? Większość ludzi gra z asystą, niektórym ona zupełnie przeszkadza, wyłączają ją sobie. Ale, ale właśnie tak to u nas wygląda, także moi drodzy... Domyślnie asysta jest włączona na konsolach. I tutaj do was pytanie, jak wy się na ten temat zapatrujecie. Zarówno chodzi mi o tutaj graczy PC-towych, jak i o graczy konsolowych. Powiedzcie mi, czy gracie z asystą PC-towcy, co sądzicie na temat asysty? Może któryś z was grał, zarówno tu, zarówno tu, może, może jakieś swoje przemyślenia, zarówno z jednej, jak i z drugiej platformy nam przekazać. Także pamiętajcie, kromka biega, radzi nigdy was nie zdradzi. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania. I do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Pa Pa!